Zacytuję jedno bardzo prowokacyjne, celowo myślę, pytanie brzmiące, czy za kadencji premiera Glińskiego Rzeczpospolita planuje zbrojną interwencję na Krymie? My, myślę, myślę, że to jest no, prowokacja do, do polemiki z tym, czy rzeczywiście polityka zagraniczna Prawa i Sprawiedliwości w ogóle stwarza takie zagrożenie. Myślę, że na to pytanie dzisiaj warto sobie odpowiedzieć. I również drugie, dopowiem do tego pytanie, łączące się z tą problematyką, stawiające pewien zarzut. Przyznam, że to jest niepokój chyba wielu z nas. Dlaczego politycy PiSu tak solidaryzują się z obecnymi, z obecnymi politykami Ukrainy, którzy stawiają pomniki Banderze? Już dalej nie będę czytał tego, rozumiem, o co chodzi. Przyznam, że to jest niepokój części z nas. Ksiądz Isakowicz-Zaleski najmocniej wyraża publicznie te, te obawy, wątpliwości. Bardzo proszę.
Myślałem dotąd, że to ja najmocniej wyrażam te obawy, ale proszę bardzo, o, na, na osobie duchownej zawsze dam pierwszeństwo.
Politycy PiSu są zawsze wyważeni.
Ale to prawda, to prawda, także w tej sprawie. No jeżeli chodzi o ten, to pierwsze pytanie, to ja rozumiem, że ktoś myśli w kategoriach Chana Islam Giereja i wraca myślą do tej sytuacji, kiedy Orda Tatarska wspierająca Chmielnickiego, prawda, pod Zborowem była dla nas realnym zagrożeniem. Nie, no więc nie ma takich planów, nie ma takiego pomysłu i nie ma takiej linii politycznej Prawa i Sprawiedliwości i nie ma w ogóle, nie ma w ogóle takiego problemu, ale chcę też od razu jasno coś powiedzieć, bo to było przedmiotem takiej bardzo dla mnie a, żenującej konieczności polemiki no, z jednym z głównych reprezentantów a, telewizji publicznej, panem, panem Kraśko. My respektujemy prawo międzynarodowe. My respektujemy prawo do integralności, niepodważalności, niepodległości państwa ukraińskiego. Krym jest częścią państwa ukraińskiego i inaczej o Krymie mówić nie będziemy, nie zgodzimy się na to, żeby w najróżnorodniejszy sposób przemycać do świadomości społecznej teksty, które by sugerowały, że Krym nie jest, nie jest częścią Ukrainy tylko dlatego, że jest okupowany. My też byliśmy państwem okupowanym i nie zgadzaliśmy się na to, żeby ktoś mówił była Polska. I nie zgadzaliśmy się na to, żeby ktoś mówił tereny byłego państwa polskiego. Tak samo nie będzie zgody na to, żeby w polskiej telewizji jeden z najważniejszych jej reprezentantów mówił, że były tereny, były tereny Ukrainy, była autonomiczna Republika Krymu. Nie, to jest teren państwa ukraińskiego i tak jak cała społeczność międzynarodowa nie zgodzimy się na to, by dać Rosji pretekst do Poszczególnych terenów przy pomocy siły, przy pomocy agresji, przy pomocy decyzji Rady Federacji Rosyjskiej, która, jak Państwo wiecie, upełnomocniła pana prezydenta Władimira Putina, upełnomocniła go na zawsze. Nie tylko do jednej sprawy, nie. Ta decyzja Federacji, Rady Federacji Rosyjskiej była decyzją będącą nową linią polityczno, polityczno-wojskową państwa rosyjskiego, by interweniował zbrojnie zawsze wtedy, jeżeli interesy ludności rosyjskiej bądź interesy polityczne Federacji Rosyjskiej będą zagrożone. No to wiecie, jak nam się zjawią tutaj nagle okręty, dlatego, bo y, y, rurociąg y, północny będzie zagrożony, prawda? Albo z dowolnie innego powodu. Nie ma możliwości takiej zgody, bo jeżeli na nią się zgadzamy, wróćmy teraz pamięcią do tego, co mówił pan Władimir Putin tutaj niedaleko, obok, na Westerplatte.
Rosja przechodzi poza polską strefę niemiecką. Ja zaprotestowałem,
Bo on to tutaj już mówił. Bo to nie jest tak, że to jest zaskoczenie, proszę Państwa.
dopiero Warszawa, Szwecja była Szwecja, Niemcy w Polskę.
To może być zaskoczenie tylko dla ludzi, którzy w ogóle się nie znają na polityce. W ogóle się nie zajmują polityką.
Chodziło, chodziło o strefę, o, o strefę.
Albo dla takich, którzy nie chcą słyszeć gróźb ze strony rosyjskiej.
Znalazłem cały teren strefę.
Bo przecież tutaj w dwa tysiące dziewiątym roku pan Władimir Putin występował z propozycją zastąpienia dotychczasowego ładu europejskiego sojuszem rosyjsko-niemieckim.
I ja, ja zaprotestowałem, jak zaczął budować. Nie wolno polskiemu rządowi zezwolenia dać.
To zostało wprost, bezpośrednio odpowiedziane.
Nasz teren nie dali, a Szwedzi dali.
Wprost bezpośrednio zaproponowane także, także Polsce.
Dzięki temu jest w płotach Warszawie No ale nikt tego nie docenia.
Możecie się podłączyć do tego sojuszu rosyjsko-niemieckiego, ale ład europejski bazujący na niepodległych, suwerennych państwach, bazujący na porozumieniu także w Unii Europejskiej, bazujący na dotychczasowych standardach międzynarodowych, on ma odejść w przeszłość. Sojusz rosyjsko-niemiecki będzie decydował o tym, jaka będzie Europa. On to tu powiedział. Pamiętacie tę godną, odważną, z determinacją powiedzianą, ale spokojną odpowiedź pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Powiedział, nie ma tak. Nie ma zgody Polski na dyktat rosyjski w Europie. My się na to nigdy nie zgodzimy. Trzeba o tym, trzeba o tym pamiętać, gdy mówi się o tych sprawach międzynarodowych, gdy nam próbuje się sugerować yy, agresję, czy nam próbuje się sugerować jakiekolwiek plany yy, niechętne wobec, yy, wobec Federacji Rosyjskiej. Jak Państwo wiecie, nasza sympatia do Rosjan jako narodu jest niekłamana, bezsporna. Każdy może yy, zobaczyć w, w YouTubie to wspaniałe przemówienie Jarosława Kaczyńskiego.
Kilkanaście dni po zabójstwie, po, po zbrodni smoleńskiej. Kilkanaście dni potem, gdy zginął prezydent Rzeczpospolitej i jego brat, gdy zginęli jego najbliżsi przyjaciele. A on mówił, wyciągamy rękę do narodu rosyjskiego. Tak, tak, nie ma co do tego cienia wątpliwości. To się nie zmieniło. Ale to nie znaczy, że będziemy tolerowali, aprobowali, zgadzali się i ustępowali wobec niebywałej, niebywałej od sześćdziesięciu lat agresji jednego państwa przeciwko w istocie całej Europie, bo taką, taką agresją była agresja na Ukrainę.
Sojusz niewolników Rosji. Nie można mówić naród rosyjski. sześćdziesiąt procent uciemiężonych, a czterdzieści procent płaszcza. Czy płaszcza im to nie podam.
Nie, żadnych planów, a, y, żadnych planów ofensywnych, zaborczych, ekspansywnych ze strony polskiej nie ma, nie było i nie będzie. To jest zupełnie oczywiste i prosiłbym, żeby nie odwracać kota ogonem. Żeby nie odwracać kota ogonem, bo to rosyjskie czołgi i rosyjskie wojska stoją nad granicą ukraińską i to rosyjskie wojska okupują dzisiaj część ukraińskiego państwa i to Rosja grozi agresją na różne inne terytoria, które uważa, że jej się należą, bo oni tak, bo oni tak uważają. My chcemy się skutecznie obronić. Chcemy się obronić politycznie, stąd nasza obecność w NATO, ale przede wszystkim stąd nasz sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, który był niszczony przez, yy, przez yy, ekipę Platformy Obywatelskiej, przez pana Sikorskiego, który zrobił wiele, powiedziałbym nawet prawie wszystko, żeby nie było tarczy antyrakietowej w Polsce. To jest jego dorobek. To jest jego wielki dorobek. Jeżeli w ogóle cokolwiek ten człowiek zrobił na arenie międzynarodowej, to zniszczył plany tarczy antyrakietowej, zniszczył plany, które gwarantowały Polsce obronę i bezpieczeństwo. Nie byłoby tych strachów dzisiaj w polskich rodzinach, nie byłoby tych wątpliwości dzisiaj, czy my się obronimy, nie byłoby możliwości tej kampanii, którą prowadzili ludzie z W S I przez pierwsze dni w trakcie, w trakcie agresji rosyjskiej, mówiące: Rosja jest taka wielka, Rosja to imperium, my to jesteśmy malutcy, możemy się wszyscy ubrać w białe prześcieradła i czołgać na pobliskie cmentarze, bo Putin o wszystkim już zdecydował. Możemy się tylko poddać, nic innego nie możemy. To nieprawda. To po prostu jest kłamstwo. To po prostu jest próba obezwładnienia nas psychologicznie, tak byśmy byli zdani na rosyjską przemoc. Jesteśmy nie tylko wielkim narodem, ale mimo niszczycielskich działań ekipy Platformy Obywatelskiej posiadamy armię, która bardzo szybko może być dostosowana do współczesnej walki i może być skutecznym narzędziem obrony Rzeczpospolitej. To nie ma co do tego wątpliwości. Dlaczego generał Błasik jest tak atakowany?
Skąd ten pomysł, żeby uczynić jego człowiekiem najbardziej opluwanym? No właśnie dlatego, że to on doprowadził polskie siły powietrzne do tego, że dysponują narzędziem, jedynym narzędziem, jakiego boi się Federacja Rosyjska na swoim zachodnim froncie. Oni nie mają żadnych innych, bo, ale boją się rzeczywiście polskiego lotnictwa wyposażonego w najnowocześniejsze samoloty F szesnaście, które mogą być przekonstruowane i dostosowane do nowych zadań w ciągu bardzo krótkiego czasu i być skutecznym rzeczywiście narzędziem obrony Rzeczpospolitej i całego Sojuszu natowskiego. Takie są faktyczne kulisy tego, tego, co się tutaj działo politycznie i tego, co się działo militarnie w ciągu ostatnich siedmiu lat. Nie ma żadnych z naszej strony działań skierowanych przeciwko komukolwiek, ale chcemy się skutecznie obronić politycznie, militarnie i społecznie. Jeżeli polska rodzina będzie wymierała, jeżeli Polacy będą traktowani w szpitalach jak niechętni, jak niechciani, niechciani petenci, jeżeli polskie pieniądze będą przejadane przez mafię i wywożone za granicę przez, przez wielkie sieci sklepów, które nie płacą żadnych podatków. Żadnych podatków, prawda? A drenują naszą gospodarkę z pieniędzy, które należą się polskim sklepikarzom, polskim rzemieślnikom, polskiemu małemu przemysłowi. Jeżeli będziemy niszczyli nasz kraj dalej, to staniemy się łupem silniejszego. I wtedy nie będzie przebacz. I wtedy nikogo z państwa nie będzie interesowało to, czy, że tak powiem, my mieliśmy rację, czy nie mieliśmy racji. Tylko powiecie, byliście u władzy, byliście w parlamencie, poszliście gdzieś, odpowiadaliście, wzięliście na siebie odpowiedzialność za naród, to dlaczego nas nie obudziliście wtedy, kiedy trzeba było być obudzonym? To dlaczego nie krzyczeliście w czas i nie w czas? To dlaczego nie pukaliście do tych czasami, że tak powiem, wpatrzonych w niebieskie telewizory głów i oczu, żebyście się przebudzili? Dlatego, bo to ostatni moment, kiedy możemy odbudować nasze państwo.
Pytania, pytania są.
Znakomicie. Więc
Bardzo pana przepraszam, że się rozgadałem.